A co to za banda?
To nie jest banda, to jest band. Wanda i banda.
Właśnie mówię. Wanda, co nie chciała Niemca?
Nie, to jest Wanda, co właśnie mile na mnie zawsze spoglądała. Nie wiem, czy kojarzycie Wandę i Bandę, możecie przez pryzmat problemu kojarzyć, bo swego czasu chyba zrobili jakiś utwór na samplu Wandy i Bandy.
Tak. Wspólny. Tak, no.
Dobra, no i co? Dzisiaj macie za zadanie odgadnąć zespoły muzyczne, grupy muzyczne na podstawie zdjęć tych osób.
Są same polskie, same zagraniczne, czy miks?
Miks może same polskie,
Dawać, dawać.
Nie no, powiedz.
może same zagraniczne, nie powiem, no bo to jest zdradzanie, podpowiadanie.
No dobra.
Dobra, nie przedłużam, lecimy do pierwszego przykładu, a w nim taki zespół bierzemy sobie.
Easy.
Chyba nie dla wszystkich. Adamowi całe życie przylatuje przed oczami teraz. <laughs> To nie jest Wham, Adam.
Czekaj, spróbuję.
Myślisz, że to jest George Michael, nie?
<laughs> Nie wiem. Uwaga, będzie zabawnie, słuchajcie. Będzie zabawnie, bo ja nie słynę z tego, że jestem jakimś wielkim melomanem. Dawaj, krzywy.
No to jest pierwszy.
Bee Gees?
To jest Bee Gees, brawo.
Dobrze.
Bee Gees.
Brawo.
Yeah.
Krzywy, zaśpiewaj, ty masz taki podobny ton.
Stay alive, stay alive.
<laughs> Ojej.
Okej,
Jezu, to
Materiał
dobra.
było złe, przepraszam.
szotogenny.
Runda druga.
Materiał szotogenny.
A, dobra, widać to.
To jest jeden z trudniejszych dzisiaj, więc jeżeli wam się nie uda, to myślę, nie ma co się załamywać.
Led Zeppelin?
To jest The Eagles.
The Eagles. Uuu.
Ojej. Ojej, to no to poleciałem.
No.
To nie, to obaj.
Dobrze, to trzecia runda.
Nie, no to jest... Chociaż kurde.
Kurde, mam strzał.
To chyba nie jest to, co myślałem na początku.
Co tu wybarwi? Co tam wybarwi, patrz.
<laughs> Trochę tak. Początkowo myślałem, że to jest Green Day, ale to nie jest Green Day.
Ale nie.
To jest My Chemical Romance, czy?
Dokładnie, to jest My Chemical Romance.
A, myślę, że ten.
Brawo, Adam.
Ale pierwsze skojarzenie miałem z Green Dayem, bo zobaczyłem takie bojdowe czarne przy oku i taki czarny ten.
No bo to jest mniej więcej ten sam okres, nie?
No, później chyba powstało My Chemical Romance, ale
Wszystkiego.
No.
Dobrze, runda trzecia.
nie wiem, nie znam się do końca, więc to jest proste.
Czwarta, przepraszam.
To jest easy.
Ty wiesz, co to jest?
Ja nie wiem, co to jest. Ja pas.
Evanescence?
To nie jest Evanescence. To jest Nightwish.
Kurde! Aaaa! <laughs> Myślałem, że to jest Evanescence.
I wish I had Angel. Ja czasami słucham, katuję was czasami takim heavy metalem.
No dobra, dobre, dobre.
Dobra, runda piąta.
Czwarta, a piąta, tak.
Hmm?
Co?
To jest Banda i Wanda.
Nie wiem, co to jest. To jest jakaś komediowa grupa rapowa, coś mi się wydaje.
Też nie wiem. Też nie wiem, co to jest, serio.
Z Beastie Boys.
Mm.
Okej.
Beastie Boys? Uuu.
Mm.
No dobra.
Runda szósta.
<laughs> Chłop sobie napisał kreskę, że pasuje i ją w momencie zmazał, nie? Kurde. Dobra.
Ojej.
To jest bardzo charakterystyczny band.
Tak. No.
Nie, tam coś takiego, ale... Simon and Garfunkel.
Nie no, człowieku, proszę cię.
ZZ Top.
<laughs> Nie wiem, co to jest ZZ Top.
ZZ Top.
Nigdy nie słyszałem żadnego kawałka tego.
Nie, znasz, znasz.
Słyszałeś.
Jaki?
Tu, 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 tu.
Słyszałeś.
Sharp Dressed Man. Dressed Man.
Na przykład
Nie wiem, co to zanuciłeś, stary, nawet.
za chwilę ci puszczę.
Za chwilę ci puścimy.
Runda siódma.
Kurde, mam wrażenie, że widziałem. Słyszałem.
Na pewno.
Od w ramach podpowiedzi powinien zaśpiewać jakiś jeden krótki kawałek od nich. Najbardziej popularny. No bo dobra, nie rób tego. A ten gość po lewej najbardziej mi coś podpowiada.
Tricky, tricky. It's trick to rock a rhyme, to rock a rhyme that's right on time. It's tricky.
A, ja zapiszę coś, ale to może być głupie.
Tricky, tricky.
Za literówki będziesz odejmował punkty?
Nie, jeszcze jest na przykład Walk this way.
Dobra. O, no, wiem, o co ci chodzi, ale nie wiem, czy mam dobrze.
Talk this way.
Nie wiem, czy mam dobrze.
Run DMC?
No chyba może dobrze, ja mam Busta Rhymes.
To jest Run DMC oczywiście.
Run DMC. Yes.
Dobrze, to lecimy dalej.
To będzie albo jeden, albo drugi zespół.
Nie wiem, ale musimy zrobić kiedyś cosplay i takie sobie fryzurę zapuścić.
Ale nie, dobra. Dobra.
A to nie jest stare zdjęcie tego zespołu? Wydaje mi się, że ten drugi po prawej to jest wokalista. To nie jest Red Hot Chili Peppers?
Ciekawe skojarzenie, ale nie.
Nie.
Ramones?
Tak, to są Ramoneski.
Co to jest Ramones?
Nie znasz?
Nie no, gość, przecież od nazwy
Nie!
Nie no.
tego zespołu jest nazwa tej kurtki Ramoneski.
Ramoneski przecież, nie?
Dajcie jeden kawałek.
No nie znam żadnego.
Nie no, ja nie zanucę, ale znam z dwa, trzy kawałki, ale nie zanucę.
W sensie inaczej, nie, ale powiem ci szczerze, zespół znam z nazwy, ale
Ale podobny jest
Ale
coś zanucić?
do tego wokalista.
ja go wziąłem z uwagi, ja go wziąłem
Jak się nazywa wokalista Red Hot Chili Peppers?
Anthony Kiedis.
No to niepodobny jest do niego tutaj na
Jest podobny,
No tak,
tym zdjęciu?
mam, ale ja wziąłem ten zespół akurat z uwagi na Ramoneski tutaj.
no ale pozostali w ogóle.
Doszedłem do wniosku, że to jest taka podpowiedź
Ale tam jest... No tak,
A ja
popkulturowa, że
ja po Ramoneskach odgadnąłem.
nie.
dobrze, no ale tego zespołu myślę, że też ciężko nie znać.
Zero szans.
Jeżeli chodzi o wkład popkulturowy, to jest równie znaczące. Ten pan jest bardzo niezadowolony <laughs> z tego, że nie znasz
Jak powiecie tą nazwę, to ja powiem, że tak, oczywiście, że to jest to. Muszę sobie przypomnieć.
No. W zasadzie to może wyjdę na ignoranta, ale według mnie chyba jedna piosenka głównie króluje.
Nie, nie.
Znaczy ja nie słuchałem nigdy za wiele, ale ja mam bardziej wrażenie, że znani właśnie z tej jednej piosenki i z wizerunku.
Z jakiej piosenki?
Nie przypomnę sobie.
Mogę już odpowiedzieć? A
No.
O, odpowiedz, nie przypomnę sobie.
piosenka jest I Was Made to Love You Baby, a to jest Kiss.
Tak, ale jest na przykład to jest Kiss, ale na przykład Heaven's on Fire.
Tak, Kiss.
Heaven's on Fire.
No. Możliwe, że tak.
Masakra.
No.
Nie, no mają sporo.
Kiss faktycznie.
Dobrze, lecimy dalej.
Ojej.
Co jest?
Inaczej, no. Ach.
Nostalgia dzisiaj króluje. Ja jestem old soulem, więc przepraszam wszystkich z góry.
Zapisałem coś, ale nie wiem, nie wiem.
Zaraz na pewno się znajdzie w sekcji komentarzy jakiś
No tak, z naszej trójki jesteś największym dziadersem, to prawda.
komentarz, że tak, że jestem dziadersem już, żebym przestał robić quizy takie.
Roxette?
O kurde, no to może być dobry strzał.
Blondie.
Jeden Blondie.
Blondie.
One way or another.
Między innymi tam Blondie to akurat jest zespół, który wyprodukował masę hitów non-stop lecących w radiu.
No nie, no dobra, powiedzmy na 3-4.
3, 4. Boney M.
Boney M.
Tak, to jest Boney M.
Sopot. Sopot.
Brawo.
I ten gość. Sopot. To jest on?
Nikt z nich nie śpiewał, wiecie o tym.
Tak.
W sensie, że dziewczyny
Tak, to nie, dziewczyny śpiewały.
Tylko jedna.
śpiewały.
Tylko jedna?
Jedna? Rasputin, father of a Russian queen.
Lover.
Lover. <laughs> Tak wiem. <laughs> Uświadomiłem sobie w momencie, kiedy to
Kurde,
Połączyłeś jeszcze Daddy Cool z tą piosenką po
śpiewałem.
nie wiem, co to jest.
prostu. <laughs>
<laughs>
Z fajnym tatusiem.
Bo tam jest coś tam na fajny, no,
<laughs> Jak to było?
jest szalony na punkcie spoko tatusia.
Mieliśmy ten quiz tutaj robiony z Google Translatora lyrics wszystkie tłumaczone.
No, trzeba do tego wrócić.
To było fajne, tak, koniecznie.
Ja nie wiem, co to jest. Strzelam na podstawie skojarzenia, ale nie wiem, bo tu widzę, że raczej dajesz tak, jak ty coś kojarzysz, a ty raczej nie słuchałeś tego zespołu, który ja zapisałem.
Ja nie wiem, co to jest, serio.
Nie no, wiesz, że to jest, bez przesady.
Ja nie wiem, ja zapisałem, że to jest Sabaton.
Nie no, Rammstein to jest.
Nie wiem, co to jest. To jest Rammstein.
A, Jezu, rzeczywiście.
O kurde.
No to się wykupiliśmy teraz.
No dobra, a tu?
O kurde, ten gość na środku jest największą podpowiedzią. Nie pasuje, nie wiem.
Europe. <laughs>
To jest Lady Pank.
Fine.
To jest Borysewicz na środku, Panasewicz po boku.
O Jezu, rzeczywiście.
Sołtysik, tak? Sołtysik jest
Nie, ja tylko znam dwóch.
To jest Lady Pank?
Tak.
No faktycznie.
Faktycznie. No. No.
Ale byłem przekonany, że już idziesz w taki temat zagraniczny, że już tutaj nie będzie w ogóle polskiego zespołu.
No dobra, tutaj.
No nie, no to jest...
No.
Dobra, proszę cię.
No widzisz, ale kojarzysz, bo to też są postaci, które przeszły do świata.
Nie, ale akurat ja mam dwie płyty to jest w samochodzie, nie?
No dobra, ale przeszły, jakby ich wizerunek przeszedł do świata popkultury.
Axl Rose, Guns N' Roses.
Jest to oczywiście Guns N' Roses.
Jak się nazywał ten gitarzysta?
Slash.
Slash, no.
Dobra, to 14.
Aha, dobra. Nie, mam nadzieję, że to dobrze zapisałem.
Roxette? Eurythmics, tak, Annie Lennox, Annie Lennox, kurde.
Eurythmics. Eurythmics. Tak, to jest Annie Lennox oczywiście.
Eurythmics, faktycznie.
I George Michael lookalike. Dobra, tu.
O nie. Nie wiem. Ja pas. Nie, nie mam żadnego skojarzenia. Czy ja wiem, że był taki girl band. Ale nie znam jej nazwy.
Mhm, tak. Ale to jest podpowiedź, no nie rób tego.
Nie wiem.
Szukałem, to jest TLC, ale no nie mogłem sobie przypomnieć, że jak zanuciłeś to od razu.
TLC.
Nie wiem, nie wiem.
Don't go chasing waterfalls.
It's a waterfall.
Tak, ale nie wiem, czym do tego doszedł bez twojej podpowiedzi.
Dobra.
Nie rób takich rzeczy.
O Jezu, czekaj.
Co to jest?
Dobra. Ja kojarzę, ale nie przypomnę sobie, więc ja od razu mówię pas.
Dobra, ja też mogę spasować, bo będę długo szukał, ale jak mi powiesz nazwę?
Myślałem, że Kraga, nie?
Tak, no mi się to skojarzyło, no.
Marvelettes to jest.
Nie, to
A.
Ale to jest między innymi Mr.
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 Postman.
Postman.
Postman, tak, między innymi no dużo fajnych kawałków.
A.
Dobrze, to runda, i to też takie zdjęcie, one zawsze wyglądały tak samo, więc myślę,
Hey. Oh yeah, oh.
Tak, nawet chyba
że można sobie to gdzieś tam zakodować w głowie na przyszłość.
ten Mr. Postman teledysk, który jest na YouTubie ich, jest z takimi fryzurami właśnie.
Stąd.
Chociaż może one wszystko nagrywały, nie wiem, nie znam się.
No.
Runda 18. Charakterystyczna też postać.
Kurde, no ten gość zmarł parę lat temu na środku, no.
Tak. I oni zakończyli karierę.
Jezu, Jezu, jak oni się nazywają? Kurde, czekaj, ja sobie to przypomnę.
Dużo ciężkiej muzyki dzisiaj.
A dobra, wiem, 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 wiem.
Motorhead?
To jest Motorhead.
Motorhead.
Brawo.
Motorhead.
Udało się rozkminić.
Ace of Spades.
Dokładnie.
The Ace of Spades?
19.
To była piosenka z Tony Hawk'a, nie?
Tak.
Aha, dobra. Ukryte to jest trochę. Ale możliwe, że totalne głupstwo napisałem w tym momencie, więc już nic nie mówię.
Dobra, spróbuję.
Wydaje mi się, że to jest młody Gawliński, to są Wilki.
To są wilki. Brawo, rozkminiliście.
Tak.
Dobrze, to runda ostatnia. Taki zespół.
Ty no czekaj, bo ja nie chcę teraz głupio odpowiedzieć.
Serio, nikogo nie rozpoznaję z twarzy, będę strzelał. Ja nie wiem, jak wyglądają ci z tego zespołu, więc...
Poczekaj, nie pokazuję jeszcze, bo jeszcze myślę. O, myślałem na początku nad polskim zespołem.
No, krzywy. Ja strzelam, sorry. Kurczę, może akurat tego zespołu nie słucham.
No.
Nie słucham Deep Purple, więc dałem Deep Purple.
To jest Jam.
Kurde, no chciałem powiedzieć Jam.
To jest Riddle?
Chciałem powiedzieć Jam, ale patrzę, tam jest koszulka Iron Maiden, takie zdjęcie trochę amerykańskie.
O kurde, co za jaja! Ale efekt, w sensie zdjęcie jest mega amerykańskie.
No. Dlatego już wybrałem.
Ale patrzę, przecież myślę, że to jest Riddle przecież, ale myślę, kurde, nie wiem, jak wyglądają Iron Maiden, tam jest koszulka. Ja pierdzielę.
No dobrze, dobrnęliśmy do końca.
Ile miałeś?
20 przykładów,
10?
Tak, 10.
czyli 50%.
2 punkty straciłem. Ale dobra zabawa, fajna zabawa, rzeczywiście.
Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Jest tutaj potencjał na więcej.
Zrównoważony poziom, faktycznie.
O, jak ja to zrobię, to będziecie mieli po 0 punktów, coś czuję.
Do usłyszenia.
To super zabawa zrobić quiz, żeby wszyscy mieli po 0 punktów.
Trzymajcie się.
Ale wy w sensie, wy.
Drodzy widzowie, będziecie mieli 0 punktów.
Nie, widzowie więcej na pewno.
Na razie. Hej.
Super fun.